Siema, z strony Milo, witam was w kolejnym odcinku. Tutaj jest młody, utalentowany sportowiec. O, mam nawet te same koszulki. Idziemy do kolejnego gościu. Wygląda trochę jak Marcin Najman.
Tak
<laughs> Nie, przepraszam. Dzisiaj zagramy nie w skuta.
Mój tata robi trzysta pompek i ma nadludzką siłę.
Wiktor się chwali, że jego tata robi <laughs> trzysta pompek i jest zabijaką.
trzysta pompek jest zabijaką, ma nadludzką siłę.
Powiedzcie, co dzisiaj będziemy robili na początku filmu, zanim nie będzie żadnych przypałów.
Miłosz teraz wstawi. Wstawi?
Nie wstawię.
Nie wstawi.
Nie wstawię.
Nie wstawi na relację, żebyście zadawali triki i zrobimy.
Po prostu będziemy sobie zadawali triki nawzajem i
I tyle. Siema.
Po kilku dniach namysłu Miłosz zrobił
Dwa kicklessy na erze.
No, dobra.
Nie na erze, tylko flyu.
To Wiktor mi zadaje dwa kiklesy tam, bo tak ustalił. No to idziemy tam i zrobię. Dwa kiklesy dzisiaj przyjechałem, była super zajawa, nie przybliżaj tak, proszę cię, będzie szary to tak jak zawsze, bo chwalę się, że umiem montować. Zrobię dwa kiklesy, dwa kiklesy, jak ktoś nie wie, to jest to coś. I dzisiaj wjechałem, zrobiłem z drugiej próby, więc postaram się teraz zrobić dla was z pierwszej. No i co, teraz was przenoszę tam, zobaczymy, czy wam się spodoba. Ciekawe, czy kiełek uciął, ale stąd, z tej pozycji, zobacz, pokaż, ile tu jest mało miejsca, jak tu jest mało miejsca. Tu jest tak mało miejsca, tutaj są jeszcze barierki, więc trochę ciężko. To ja zdam też na chillku na początku i zdam Wiktorowi buttercupa pod quarter. Dobra. Więcej życia, bo...
Podejmuję się tego jakże trudnego wyzwania.
I mów głośniej, musi być power na odcinku! Wiktor zrobił, teraz ja zdam kiełkowi whip rewind kickless na flyu.
podejmuję się tego.
Jakby się nie słyszeli, to kieła się podejmuje tego.
I wykonuję tą sztuczkę wakacyjny Milo Mazur. I także wykonuję tą sztuczkę, nie, jednak nie wykonuję.
Chciałem zrobić w trainie, ale lekko mnie wcięło. Tutaj wcięło mnie to coś.
Ten kąt ma jakieś sto osiemdziesiąt stopni, więc bardzo ciężko z tego zjechać.
No jest średnio. Ej, w ogóle patrzcie na moje spodenki. Czuję się nigdy lato w majtkach, w bokserkach.
Tymczasem ja
Bo w ogóle Wiktor e, w lato, gdy jest trzydzieści stopni, jeździ właśnie w takich spodniach. Teraz akurat w sumie zaszło słońce i nie ma, ale Wiktor zawsze jeździ w długich spodniach. Oj, białe Air Force'y. Ała.
zadaję Miłoszowi Mazurowi
dwieście dziewięćdziesiąt cztery tysiące subskrypcji na YouTubie, sześćdziesiąt sześć przecinek osiem na Instagramie.
i sto osiemdziesiąt, tak, i pan
Daje mi whip umbrellę. Ostatnio robiłem to w dwóch próbach.
Jak zrobić z pierwszej próby, właśnie teraz, to stawiacie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby was nie ominął żaden film.
Jak widzicie, było z pierwszej. No i co? Jesteśmy teraz na pipe, czyli właśnie tutaj i gramy w taką gierkę, że ja mówię chłopakom na przykład, co mają zrobić, ale właśnie haczyk jest w tym, że mówimy w ostatniej chwili, czyli jak będą jechali i będą dopiero tutaj, to ja im właśnie w tym momencie krzyczę, co mają zrobić. I uwierzcie, że to jest troszkę ciężkie. Teraz pokażę wam, jak to wygląda. Teraz Wiktor jedzie, on nie wie, co jeszcze się święci. Whip!
No ale to już było za późno, no.
<laughs> Dobra, dawaj jeszcze raz.
Bri! A, dobra, jeszcze jeden. Whip umbrella.
No ale no to za późno, powiedziałeś mi przy kopnięciu.
Jeszcze raz, jeszcze raz, dobra, jeszcze raz. Feki! Ostatni raz, ostatni raz, dobra, ostatni raz. <laughs> Opowiedz osiem. No niestety. Teraz kieła, lecimy. Uwaga, uwaga. Bar. <laughs>
Nie, to mówisz wcześniej.
Uwaga, bar spin. Dobra, uwaga. Whip.
No nie, to się nie zalicza.
Ja byłem zaliczony przygotowany.
Dawaj, dawaj, dawaj. Double whip.
Nie no, on ma bara, whipa, dwa i pół, ja miałem whip umbrellę.
Whip. Dziękuję, do widzenia. Powiem wam parę sytuacji, tutaj mi jakiś wieloryb wchodzi. Byliśmy sobie tam na pasach obok y, Auchan, czyli sklepu, i jedzie taki stary dziadek. I zrobił takie coś. Tak się wydarł, y, kiełka tak popchnął, pojechał sobie dalej. A teraz jeszcze byliśmy y, z Kacperem właśnie tam w Auchan w sklepie po jakąś wodę i, i, i mieliśmy maskę jakby tak założoną dotąd. No i, no i jakiś stary dziadek y, do kiełka mówi takie coś.
Maska na ryj.
A my takie, to jest jaka maska? On mówi do mnie, no mówię do swojego kolegi, maska na ryj, się tam macha, co nie? Więc troszkę bez kultury, no i taka lipna sytuacja. Dobra, mam story time, każdego to interesowało, nikt nie pytał, każdy pytał, więc teraz moja kolej właśnie na tą przeszkodę.
Będziesz miał przerąbane.
O co chodzi?
Dobra, nieważne, to w mojej głowie brzmiało lepiej. No bo zrąbałeś, bo miało być tak, że jak tu będziesz jechał, to powiem, będziesz miał przerąbane. Będziesz miał tak przerąbane, że się wywalisz tutaj. Ja mam powiedzieć?
No mów.
Dawaj. Bri.
No nie, no tak się nie da.
No, no dawaj, no dawaj.
Ej, ej, teraz o po jedno osiem.
Bar.
Dobra.
O P jeden osiem.
Po jedno osiem.
A nie, nie, ej, no, to jest cheatowanie, przepraszam bardzo.
Kickless.
Było.
Zrobił.
Clean.
No to co, nagrałem tam parę minut vloga, teraz sobie po prostu pośmigamy, napiję się wody, pamiętajcie, pijcie wodę, bo jest bardzo zdrowa. Idzie
Mój TikTok to właśnie ta nazwa, której tutaj nie ma.
i nie będzie.
<laughs> Nie będzie nigdy.
Aktualizację będę miał, będę, będę mógł blikiem wozić.
To pojedziemy sobie do po prostu po jakieś buły.
Zrobiłem szybki nowy trik, w sensie dzisiaj szybki. Cztery whipy pod quarter. Czekajcie, dobra, bo później wam powiem, bo mi się bardzo słabo robi. Ej, powiedz coś do vloga, powiedz coś do vloga. Słuchajcie, mamy takiego jednego świra na, na skateparku.
Który dzisiaj będzie katował Bri, będzie próbował Bri. No i co, dobra, właśnie, ja idę teraz na obiad i mam tutaj serek, serek, tak dziwnie, bo Michał ma bardzo dużo ksywek, ma serek, <laughs> Majda, Serka, Balotelli, więc co, dobra Balotelli, dawaj Bri, dawaj Bri. Ej, ostatnio u mnie na filmie było jak gościu katował Bri, taki sześciolatek. Git. Ale patrz to. Jesteśmy w sklepie i kupiłem sobie zolę. <laughs> Dobra, dawaj. Jakieś te nowe połączenie.
Witam Państwa, z tej strony Robert Makłowicz. W dniu dzisiejszym testujemy bułkę z wypieków tajlandzkich Abuagua oraz produktem, nieważne jakim.
<laughs> To jest dobre?
Nie.
Smakuje? Nie. A kiełek.
Rzeczywistość, jak jemy? Jak dziadki chcą, żebyśmy jedli?
<laughs>
Mmm, it's so delicious.
No właśnie, ten dziadek tak chyba chciał. Maseczka na nos. Słuchajcie, nadszedł ten moment, gdzie moja kierownica już lekko nie wytrzymała i się lekko wygięła. Teraz ją dowalimy. Już?
Tak, dawaj. Ja nie wiem, czy tak lekko się... Oj, oj, oj.
Y, y.
O, to jest zgięte bardzo.
Ona jest zgięta, nie pierdzielła.
No tak, no to jest zgięte.
A, ona się, ona wyleciała po prostu. No.
Czekaj, pokaż, pokaż, pokaż. Żeby było widać zgięcie. Yy, może tylko tak bardzo nie widać na kamerze, ale u nas to widać bardzo.
No, jest po prostu taki wielki kąt. Z takimi kierownicami robić tylko tyle.
To wygląda, jakby miało banana.
Nagrywam. Więc pamiętajcie, nie zjedzcie mnie w komentarzach ani mało. Nie myśl sobie, że ja nie szanuję części. Po prostu to było rozwalone i całe wygięte, ale z tego mogę jeszcze zrobić mini skuta. No.
Ze starego podjestu.
No.
Nagrywam, nagrywam, Andrew, nagrywam. Biaba.
Nawet nie ma banana. Taka... Ona się nie wygina nawet. Ja wiem, że ona już jest cała rozwalona, ale jakoś tak dziwnie mi się częściami rzuca stąd na kilkanaście metrów.
<laughs> Nie wygląda, że była bardzo, ale uwierzcie nam na słowo, to, to jest bardzo.
To jest bardzo wygięte.
To jest bardzo.
Ale na szczęście mam kierownicę w domu, też czarną, więc sobie ją dzisiaj skrócę i założę. No i co, taka kierownica wytrzymała mi osiem miesięcy i ona mi się już kiedyś też wygięła i ją ściąłem i teraz znowu ją miałem kilka miesięcy i znowu mi się wygięła i teraz już jej, już jej nie zetnę, bo bym jeździł na takiej kierownicy jakoś.
No.
Więc co? Dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie, żebym zrobił z tego mini skuta, z jakiegoś podestu.
Tutaj mamy Michała Terkę.
Spróbowałem teraz włożyć i się nawet nie da. Jest tak wygięta.
Ty, a może to dlatego, że jesteś na pochyleniu?
Może dlatego, że jest wygięta i się w ogóle nie da włożyć. Idę po nową kierownicę i szkoda mi w sumie, że to pęka, bo ona była fajna, ale... Jak nie pęka?
Nie, nie pęka, to się wygięła po prostu.
Co? A, i dużo osób teraz myśli, że ja po prostu rzucam tą hulajnogą i tak dalej. Ale ta kierownica, ona się nie wygina od rzucania, bo już dawno nie rzucam, tylko przy kikles, kikles. Ej, bez kitu, tą hulajnogą tylko przy kikles, kikles rzuciłem.
Tak bardzo, no. Ta, a tak to to...
No, tylko to. No tylko.
No, tymczasem... A właśnie, dzisiaj Miłosz nagrał nowy klip z czterema whipami pod quarter, więc tutaj będzie fragmencik.
Jestem czarny od dzisiaj.
Jedna, <laughs> jednak, jednak nie będzie fragmenciku. Ocenka od jeden do dziesięciu kierownicy core.
Yy, oceniam to tak na siedem na dziesięć, bo w ogóle ta kierownica była moja. I słuchajcie, ona się w ogóle nie zniszczyła, ani nie ma żadnej wygię wygięcia. A ta była moja, nowa i spójrzcie, jak się wygięła. No nic, no, idę po nową kierownicę i mam nadzieję, że będzie mi długo, długo, długo służyło. No, coś mi tam strzeliło. Jest na balkonie, mam tutaj kierownicę, szlifierkę i teraz ta będzie ciął kierownicę.
O kurde! Weź to. Wo wodę, wodę!
No to super.
Jezus Maria.
O kurde.
Był lekki pożar w domu.
O kurde. No ej. Wy krzyczycie, że coś się pali? Wy krzyczycie, że coś się pali, nie wiem co! Że ogień, ogień, jaki ogień?
Ja cię kręcę.
Jezus, ale się wystraszyłem. A mi jeszcze ostatnio mówił, że nawet jak będzie się palić, to, to że pan będzie tylko o kamerze mówił.
Nie nagrałem, ale tutaj był taki kwiatek i...
Nie no, nagrałeś trochę, trochę było widać.
No, ćpink, ale to był o wiele większy ogień. Widzieliście mało.
O, odpadło.
Dobra. A w ogóle są pilniki takie do metalu, żeby można było, wiesz.
Dobra, to masz tyle kontentu do vloga.
No to mamy tutaj ścięto na długość, teraz na szerokość. Ja się odsuwam. Dobra, wszystko żyje na szczęście. Rozszerzam, rozszerzam zacisk. W sumie to nie bardzo długo się męczyliśmy. Słuchajcie, yy, my już po ścięciu kierownicy, po niewielkim pożarze mamy naszą hulajnogę moją. To jest naklejka, ale trudno. Wydaje mi się, że te stery się dziwnie kręcą. Jednak są normalne. Teraz pierwszy bar.
Pierwszy bar. Eee.
Dobra, do przyzwyczajenia. A teraz whip.
Też tail whip. Ale czysty.
Dobra, git.
Przyjechał policja na skatepark.
Witam was wszystkich w tym nowym, pięknym dniu.
Nagraj te ładne panie.
Masz jedenastkę? Uuu.
No, to nie mój.
Dobra, nagrywajmy. Kogo?
To jest Miłosza, ja mu nagrywam, bo mi prosił.
Cześć, Miłosz!
Siema.